Bardzo serdecznie Państwa przepraszamy za to, że niestety mieliśmy lekkie problemy, lecz już jesteśmy na żywo.
Proszę usiąść. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Jana Niedziałka.
Właśnie zakończył się ten
Witam byłego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Piotra Michniewicza.
Bardzo serdecznie Państwa przepraszamy za to, że niestety mieliśmy lekkie problemy, lecz już
Witam byłych marszałków Sejmu i Senatu
Proszę usiąść.
jesteśmy
oraz byłych premierów.
Szanowni Państwo,
na żywo. Właśnie zakończył
Witam
witam bardzo
się.
przedstawicieli korpusów dyplomatycznych.
serdecznie prezydenta.
Serdecznie witam przedstawicieli najwyższych instytucji państwowych. Witam przedstawicieli kościołów i związków wyznaniowych w Polsce. Witam posłów i senatorów, członków Zgromadzenia Narodowego. Witam posłów do Parlamentu Europejskiego i witam bardzo serdecznie wszystkich gości, którzy przybyli na uroczystość zaprzysiężenia. Na sekretarzy Zgromadzenia Narodowego powołuję pana posła Jana Hiszpańskiego oraz pana Henryka Szykulewskiego. Protokołować Zgromadzenie Narodowe będzie Henryk Szykulewski. Proszę teraz prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Jana Niedziałka, o złożenie przysięgi. Proszę członków Zgromadzenia Narodowego oraz wszystkich przybyłych gości o powstanie. Proszę pana prezydenta o powtarzanie za mną roty przysięgi. Obejmując z woli narodu
Obejmując z woli narodu
Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej,
urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej,
uroczyście przysięgam,
uroczyście przysięgam,
że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji.
że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji.
Będę strzegł niezłomnie godności narodu,
Będę strzegł niezłomnie godności narodu,
niepodległości i bezpieczeństwa państwa,
niepodległości i bezpieczeństwa państwa,
a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem, tak mi dopomóż Bóg.
Stwierdzam, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Jan Niedziałek, złożył przysięgę wobec Zgromadzenia Narodowego. Przysięgę przewidzianą w artykule sto trzydziestym Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Teraz zapraszam pana prezydenta R P Jana Niedziałka do wygłoszenia orędzia. Proszę wszystkich państwa o zajęcie miejsc.
Dobrze, już. Szanowny Panie Marszałku, Wysokie Zgromadzenie, Eminencje, Ekscelencje, księża arcybiskupi i biskupi, dostojni przedstawiciele innych wyznań, dostojni goście. Stoję dziś przed Zgromadzeniem Narodowym, świadom wielkiej odpowiedzialności, jaką nakłada na mnie przysięga, którą przed chwilą złożyłem. Wiem, że decyzje podjęte przez naród w wyborach prezydenckich, a także wyborach parlamentarnych, wyrasta z oczekiwań wielkiej, pozytywnej zmiany w życiu publicznym i społecznym. Zadaniem tych, którym, zada, zdaniem przed którym, zadaniem, przed którym stoję ja, ale także ci wszyscy, którzy dzisiaj dzierżą w Polsce władzę, jest sprostać temu oczekiwaniu, nie zawieść nadziei, podjąć budowę nowego kształtu naszego życia. Jestem przekonany, że sens tej nadziei, która tak głęboko zapada w umysł Polaków, można określić słowami sprawiedliwość, solidarność, uczciwość. Znaczenie tych słów, jeżeli odnieść, odnieść się do życia społecznego, do międzyludzkich stosunków, wiąże się ze sobą. Nie może być sprawiedliwości bez solidarności. Nie ma takiego mechanizmu, który pozwoliłby realizować zasadę solidarności bez uczciwości, w szczególności uczciwości tych, którzy podejmują de- decyzje dotyczące innych. Dotyczy to także rządzących w państwie, jak w innych instytucjach, głównie ekonomicznych. Gdy chodzi o państwo, uczciwość łączy się ściśle z gotowością do traktowania sprawowania urzędu jako służby publicznej, którą odnieść trzeba do dobra wspólnego, do nieustannych zabiegów jego realizacji. Gdy mówię o państwie jako całości, tym dobrem wspólnym jest dobro Polski, dobro narodu. Tam, gdzie chodzi o sferę pozapaństwową, uczciwość jest związana z gotowością do zachowań solidarnych, samą solidarnością, która jest podstawowym spoiwem życia społecznego. Gdy spojrzeć na wydarzenia ostatnich piętnastu lat, to niczym nie uchybiając twórcom naszych sukcesów, a tych sukcesów było niemało. W wielu przypadkach zabrakło gotowości do traktowania władzy jako służby publicznej oraz woli i energii do zabiegania o dobro wspólne. I właśnie w tej sferze musi nastąpić głęboka zmiana, dostrzegalna dla społeczeństwa. Jest to bowiem rzeczą oczywistą, iż nie ma możliwości budowania dobrego porządku publicznego bez ludzi, którzy kierują się w swoich działaniach wartościami, zasadami, Zabiegają o dobro wspólne, gdyż jest ono dla nich wartością samą w sobie. Tylko w oparciu o takie motywacje, w oparciu o dążenie do zapewnienia Polsce pomyślności w jej rozwoju. Powiem więcej, jej wielkość, można dążyć do naprawy Rzeczypospolitej. Ta naprawa, Wysokie Zgromadzenie, to zadanie konkretne. To usunięcie z naszego życia zjawiska pato- zjawisk patologicznych, a przede wszystkim przestępczości. To zadanie, to zapewnienie bezpieczeństwa narodowego, bezpieczeństwa osobistego obywateli, elementarnego bezpieczeństwa socjalnego, bezpieczeństwa zdrowotnego, podstawowych przesłanek dla rozwoju rodziny i wreszcie bezpieczeństwa obrotu gospodarczego i podstawowych warunków dla rozwoju gospodarki. Wysokie Zgromadzenie Narodowe. Zagrożenie bezpieczeństwa energetyki Polski i związanych z tym wydarzeniami wysoki poziom przestępczości, bezrobocie, które się zwiększa, poważny kryzys służby zdrowia, niewystarczający stan budownictwa mieszka- mieszkaniowego godzącego w rodziny, ich rozwój groźne dla małych i średnich przedsiębiorstw niepewności obrotu, fatalny stan dróg. To fakty, których nie da się podważyć, nie da się im zaprzeczyć. Państwo nieprawidłowo wykonuje swe zadania i dlatego musimy działać dla dobra ogółu. Gdy mówię o wadze sfery normalnej, nie mogę pominąć jeszcze jednej prawdy. Naród jako wspólnuja, wspólnota buduje się również wokół tradycji. Nie wolno przeciwstawiać się jej koniecznym zmianom, koniecznej modernizacji Polski. To jest sprzeczność wymyślona. To jest szkodliwy sposób myślenia. Największe sukcesy w Europie odnieśli ci, którzy potrafili połączyć modernizację z dobrą tradycją. Nasze państwo w całej swej praktyce, w swoim ustawodawstwie, w sferze edukacji szkolnej i innych rodzajach powinno wejść na tę drogę. Jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej uczynię wszystko, wszystko co możliwe, by oczekiwania na wielką pozytywną zmianę nie zostało zawiedzone. Podejmę też wysiłek zmierzający do umocnienia społecznych podstaw całego procesu przemian, a w szczególności nowej polityki gospodarczej. Polska, Polsce potrzebna jest swego rodzaju umowa społeczna, która określi, określi na następne lata sposób dzielenia wspólnego dobrobry, dobrobytku. Polacy muszą wiedzieć, czego mogą się spodziewać jako konsumenci, jako pracownicy, jako pracodawcy. Spodziewać od państwa. Trzeba zacząć o tym rozmawiać. Trzeba podjąć trud. Wielki trud porozumienia. Były prezydent Lech Kaczyński mówił otwarcie, Że uchwalenie nowej konstytucji ułatwiłoby bowiem w bardzo wysokim stopniu naprawę państwa, byłoby też uwiecznieniem budowy tego, co nazywamy Czwartą Rzeczpospolitą. Polityka zagraniczna, którą chcemy wraz z rządem prowadzić, musi być energiczna, nastawiona zarówno na kontynuację tego, co jest niezaprzeczalnym dorobkiem, to jest na stosunek euroatlantycki, stosunek ze Stanami Zjednoczonymi. Wysokie Zgromadzenie Narodowe, Polska i jej prezydent nigdy nie mogą zapomnieć o rodakach żyjących poza granicami kraju. Istnieje wiele potrzeb daleko idących zmian, intensyfikacji naszych stosunków z Polonią. Ich podtrzymanie i umocnienie jest naszym narodowym obowiązkiem. Na zakończenie tego jakże arcyważnego orędzia chciałbym podziękować tym, którzy w przyszłości będą działać ze mną dla państwa. Liczę, że Wysoka Izba w dobie potrzebnych reform, w dobie potrzebnych zmian będzie szła w porozumieniu dla państwa i Polaków żyjących za granicą, o dobro ogółu, jak podkreślałem, to dziś już nieraz podczas tego orędzia jest najważniejsze. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni Państwo, proszę sekretarza posiedzenia o odczytanie protokołu z obrad Zgromadzenia Narodowego Rzeczypospolitej Polskiej.
W dniu dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego o godzinie dziewiętnastej rozpoczęło się Zgromadzenie Narodowe w składzie, w który, w składzie posłów i senatorów, marszałka Sejmu, marszałka Senatu, zaprzysiężonego pre- prezydenta wraz z jego małżonką oraz dwóch sekretarzy. Podczas posiedzenia został, została odczytana przysięga prezydencka. Prezydent został zaprzysiężony oraz została, został na samym początku odśpiewany hymn Rzeczpospolitej Polskiej.
Dziękuję. Szanowni Państwo, w związku z tym, że prezydent został zaprzysiężony, uroczyście zamykam obrady Zgromadzenia Narodowego Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję serdecznie wszystkim Państwu za obecność.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za oglądanie transmisji naszych mediów z oczywiście zaprzysiężenia prezydenta R P Jana Niedziałka. Pojawi jeszcze dzisiaj się oczywiście st-, live z odebrania zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi przez prezydenta Jana Niedziałka. Dziękujemy Państwu za oglądanie i do zobaczenia o godzinie dwudziestej.